The thing goes skrrr, pa, pa, ta, ta, ta. Skibidi pa, pa. And the pum, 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 pum. Skia. Tum, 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 tum. Pum, pum.
Cześć, chciałbym Wam pokazać teraz tutaj unboxing klawiatury, na którą czekałem dość długo. Ale zanim to zrobię, jak ktoś nie chce tego słuchać wstępu, to niech sobie przewinie, a ja i tak to powiem, co muszę powiedzieć <laughs> i co chcę powiedzieć, że po co kupuję tą klawiaturę. Kupuję ją po to, no po prostu stara mi się zepsuła, nigdy nie byłem jakimś fanem super gadżetów, ale no jestem programistą i klawiatura mi jest potrzebna na co dzień. Lubię sobie też czasami zapykać w gierkę. Także no, stwierdziłem, że nie będę żyłował na jakąś tanią klawiaturkę, chociaż ta też nie jest droga. Ta klawiatura się nazywa Modecom Volcano Hammer, jak można przeczytać. Jest to klawiatura mechaniczna. Do tej pory miałem straszną badziewną za jakieś tam kilkanaście czy kilkadziesiąt złotych i po prostu no, nie jestem z niej zadowolony. Teraz zaczęła też szwankować, także dobra okazja, żeby kupić nową klawiaturę. No i mówię, a to pójdę do sklepu, kupię sobie klawiaturę i tyle. No i poszedłem do sklepu i tam miałem do dyspozycji chyba ze 10 czy 20, z tym, że tylko jedną mechaniczną. Ja nigdy nie miałem do czynienia z mechaniczną klawiaturą wcześniej, bo ten sprzedawca tam wychodził ze skóry, dwoił się i troił, żeby tylko mi tam sprzedać klawiaturę, ale jak tylko podeszłem do tej mechanicznej, nacisnąłem jeden klawisz, to już byłem pewny, co chcę kupić, że to akurat mechaniczna klawiatura, którą no, będę chciał mieć, bo po prostu jeżeli ktoś nie miał wcześniej mechanicznej klawiatury, no to nie można mu wytłumaczyć, jak rozkosznie przyjemne jest muskanie klawiszy <laughs> mechanicznej klawiatury. Po prostu musi to przetestować, sprawdzić sam dla siebie. Najlepiej zrobić właśnie tak jak ja. Pójść do sklepu, kliknąć sobie jakąś klawiaturę i to po prostu no, samo w sobie mu pokaże, że po prostu to jest coś takiego fajnego, że no po prostu wiedziałem wtedy, że muszę mieć. Więc wróciłem do domu, zrobiłem porządny research, taki kilkugodzinny, posprawdzałem różne klawiatury. Ta jest takiej średnio dolnej półki, chociaż są dużo tańsze, powiedzmy za 80-90 zł. To jest 150 zł. Firma Modecom, polska firma, dość długo istnieje na rynku, więc kupując ją wspieracie też polskie firmy. No po prostu we wszystkich rankingach w tej cenie, no nie ma na nią bata, jest the best, jest najlepsza. Było innych parę do wyboru, którymi się zastanawiałem, no ale ta wychodzi na to, że jest po prostu nie do zajechania, jest the best. Dlatego zdecydowałem się na nią. Kupiłem tą klawiaturę praktycznie w cenie, której w sklepie bym miał zwykłą taką niemechaniczną klawiaturę, już nawet zapomniałem, jak się takie nazywają. Membranowe, o, membranowe.
Więc myślę, że dobry deal zrobiłem. O, jeszcze jakby ktoś chciał, jak ktoś będzie chciał kupić, to w opisie jest link. Nawet dwa linki dam, jak mi się uda znaleźć. Jeden do Amazonu, drugi do AliExpress. Amazon ma lepszą obsługę, można od razu mieć towar, cokolwiek się kupiło. Plus jeszcze gwarancja, zwroty i tak dalej, ale na ogół jest trochę drożej niż na Ali. Na Ali jest taniej, ale trzeba dłużej poczekać. No i z Chin płynie, wiadomo, z jakimiś gwarancjami i tak dalej. Niekoniecznie jest to warte świeczki. Jak wolisz. Albo ten, albo ten link, na obydwu kupisz. No dobra, to chyba tyle wstępu. Mam nadzieję, że się nie zmęczyłeś za bardzo. Otwieramy, otwieramy. To, co tygrysy lubią najbardziej. Mam tu mój niezawodny nożyk. Będziemy cięli. Ciach. Ciach. Zobaczmy, co ona nam tu daje. Ok. Pięknie zapakowana. O, już słychać ten klik. Już się nie mogę doczekać. Ok. No to więc w pudełku nie ma zbyt wielu fajnych rzeczy. Trochę jakieś worki, wek, instrukcja obsługi. No i klawiatura z kablem USB 1,80 m. To też ważne, bo czasami mają 1,50 m, czasami nawet 1,20 m i są za krótkie. Zależy, jak macie zorganizowane biurko swoje. No dobra, czyli mamy ten oto wspaniały produkt. No i właśnie tak. Niektórzy twierdzą, że ten głośny klik klawiszy jest dla nich za głośny, wkurzający. Też jak robiłem research, to się zorientowałem trochę w temacie i wiem, że są różne rodzaje switchów, czyli tego mechanizmu, który tutaj działa. Są tam czarne, brązowe, niebieskie i każdy ma swoją specyfikę. Na przykład zastanawiałem się nad bodajże czarnymi, które są cichsze od tych, ale mają na przykład większy nacisk, więcej trzeba nacisnąć z większą siłą, żeby klikło. Ale za to podobno szybciej łapią. Nie zdecydowałem się na nią, jednak ta wygrała. Ją kupiłem, bo tak jak mówiłem, ze wszystkich rzeczy, które sprawdzałem, ze wszystkich klawiatur, no ta wyglądała mi najlepiej. Dobra, jest taka dość ciężka, czuć bogactwo, bo te tanie klawiatury są o połowę lżejsze, ale to dobrze, bo się nie będzie przesuwać po biurku. Nóżki O, nóżki mają wyraźny klik, to też ważne, bo te tanie klawiatury są po prostu liche. Łatwo je zamknąć, łatwo otworzyć. Czasami po przysuwaniu na stole się otwiera i tutaj jest taka, nie wiem czy to widać, taka gumka, która też jest antypoślizgowa, więc super. Aha, no to jeszcze może od razu z bliska pokażę tą klawiaturę. O, proszę. Później wieczorem nagram drugą część filmu, gdzie będzie ciemno, będzie noc i będzie widać, jak ona fajnie świeci, bo widziałem już na filmach, jak robiłem research, w różnych filmach, zdjęciach, że świeci jak choinka, można tam ustawiać różne opcje, to będzie w dalszej części. Na razie po prostu obadamy, o co tu chodzi. No i spróbuję coś napisać. No, jest to rozkoszny dźwięk, rozkoszne, rozkoszne uczucie po prostu, nie do opisania. Jeżeli nie miałeś wcześniej klawiatury mechanicznej, no to dużo straciłeś. <laughs> Dobra, to na razie zrobię pauzę. Podłączę klawiaturę na chybcika do laptopa, mojego niezawodnego, i zobaczymy, jak ona będzie tutaj świecić w dzień. Później, tak jak mówiłem, nagram drugą część filmu, gdzie będę już nagrywał w nocy, żeby było widać, jak ona fajnie świeci, jak się zmieniają te ustawienia odnośnie świecenia i tak dalej, i tak dalej. Dobra. Jestem po krótkiej przerwie. Widać, jak ona świeci na czerwono. Podejrzewam, że widać, nie? Widać. Mam nadzieję, że w nocy będzie to widać jeszcze lepiej. Co jeszcze znalazłem przy odkręcaniu kabla? Taki szpindel, czy jakkolwiek by to nazwać. On służy do ściągania tych klawiszy. Zaraz spróbujemy jakiegoś ściągnąć, żebym tylko czegoś nie popsuł. O! Per favore. Czyli tak trzeba od góry. Ściągamy. Można wymienić ten switch, można pewnie wymienić ten klawisz, zależy co kto chce. I widać, że jest to niebieski switch, czyli taki jak mówiłem, o takiej charakterystycznym głośnym kliku, wyraźnym. Niektórzy to lubią, niektórzy nie. Założymy to z powrotem. No i dobra. Pięknie, już się nie mogę doczekać, aż ją przetestuję. Później ją, mówię, jeszcze przetestuję w dzień, w nocy, przepraszam, w nocy przetestuję i pokażę Wam, jak ona święknie, piknie Świetnie świeci. Dobra, to na tyle. Do zobaczenia wieczorem. Dobra, obiecałem Wam, że pokażę Wam, jak ta klawiatura fajnie świeci w nocy. Już jest ciemno i muszę powiedzieć, że no, zakochałem się. Klawiatura jest naprawdę wspaniała. Jeżeli ktoś nie miał do czynienia wcześniej z klawiaturą mechaniczną, to polecam z całego serca. Po prostu to jest takie doznanie, którego trzeba spróbować, żeby wiedzieć, o czym mówię. Bo tam, jak nie chciałem nigdy żadnej klawiatury mechanicznej, zastanawiałem się, po co mi taka bzdura, jakiś wymysł geeków i różnych innych nerdów, ale no jest różnica, naprawdę warto, warto. Szczególnie, że ta jest w przystępnej cenie i to nie wiem, czy to akurat ta mi się podoba, czy każda mechaniczna by mi się spodobała, ale wydaje mi się, że po prostu jest to dobra klawiatura, którą warto, warto kupić. Pokażę Wam jeszcze, jak tu można trochę przyciemnić, podjaśnić, przykombinować trochę ze światełkami. Fajna sprawa. Tu mamy przycisk FN i na przykład tak. Można wyłączyć światło, tylko już jest ciemno i nie widzę. Scroll lockiem. Rach, pach, ciach. I się wyłącza. Włącza się i wyłącza. Można jeszcze plusem, na plus nie widać tego, ale jak będziemy minus naciskać, to się, widzicie? Coraz ciemniej. Kot szaleje, już się jego pora zbliżyła. Coraz jaśniej, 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 jaśniej. Jeszcze gdzieś było pulsowanie. Tu? Czy tu? Ups, nie ten klawisz. O, proszę. FN z endem. I tak se mryga. Nie wiem, po co to by komu mogło się przydać, do czego. Chyba po to, żeby na nerwy zagrać. Ale no jest taka możliwość. Nie z endem, tylko z home'em. FN Home. No i u góry mamy cały rząd klawiszy multimedialnych. Jak jest całkowicie ciemno, to nie widać. Trzeba zaświecić światło, bo te symbole pod, jakby dodatkowe funkcje nie są niestety podświetlone. Także to można uznać za wadę tej klawiatury, że jak jest całkiem ciemno, to nie widać, co się naciska, nie widać tych funkcji. Co jeszcze ma ta klawiatura, o czym nie wspomniałem? Ma deghosting, czy tam jak to się tam nazywa. W sumie nigdy nie zdawałem sobie z tego sprawy, że takie coś istnieje, dopóki się nie dowiedziałem, że istnieje. Czyli jeżeli gramy na przykład i naciśniemy kilka klawiszy naraz, strzelanie, kucanie i tam jeszcze rocket jumpy i tak dalej, to się może okazać, że normalna klawiatura dostanie zawału i nie będzie przyjmować już klawiszy, zawiesi się. To ta klawiatura teoretycznie Ma to zabezpieczenie. Nie testowałem tego, ale widziałem inne testy, ludzie to testowali. Działa, także nie ma tutaj stresu. Kolejna rzecz to jest blokada przycisku Windows. Dla tych, którzy nie wiedzą, co się może stać, jak grają w grę pełnoekranową i wcisną przycisk Windows, to znaczy wyjdą z gry. <laughs> I to może się tragicznie skończyć dla teamu, dla drużyny, dla samego gracza. No wiadomo, jeżeli się w coś gra, to się chce być 100% w grze, a nie żeby wychodzić na pulpit i kombinować, co się właściwie stało przed chwilą. Więc można wyłączyć przycisk Windows, dzięki temu nie wyjdziemy z gry. No i jeżeli chodzi o głośność, wiadomo, że nie przekażę tego mikrofon, jak one są głośne, te klawisze. Powiem tak, ja jestem bardzo czuły na różnego rodzaju dźwięki wkurzające, jakieś tam stukania, jakieś, jak sąsiad ma remont, to mało szału nie dostanę, ale to jest naprawdę znośne. To nie jest tak bardzo głośno, żeby można było, może jakby w biurze ktoś miał taką osobę i by tak i osoba przy osobie siedziała, to powiedzmy po tygodniu albo po miesiącu można by się było może zdenerwować, ale ja pracuję w domu, nie chodzę do biura, więc nie przeszkadza mi to w ogóle. No to więc co mogę powiedzieć więcej? Serdecznie polecam tą klawiaturę, jak i pewnie też inne klawiatury mechaniczne, ale no akurat mogę o tej powiedzieć, że jest po prostu fajna. Fajnie działa, fajnie klika, fajnie się na niej pisze, fajne ma podświetlanie, jest porządna, polskiej firmy, niedroga, także no coś tu dużo więcej wymagać. No po prostu super sprawa. No. Także jeszcze raz dzięki za obejrzenie. Przypominam, że w opisie są linki, jakby się Wam spodobała, to możecie sobie kupić taką klawiaturę. Nie jest, mówię, nie jest droga, można kupić na Amazonie, można na Ali, gdzie tam postaram się dać do obydwu miejsc linki. Jak nie znajdę do Amazonu i do Ali, to dam jakieś inne, no coś się na pewno znajdzie. No i cóż tu dużo mówić. Super klawiatura w dobrej cenie. Polecam.